Cześć chłopaki i dziewczyny. Z tej strony mówi TheHoken. W tym miejscu miał się znaleźć mój pierwszy kooperacyjny odcinek z serii Dead Island Riptide z youtuberami Hunter Bright, AdameK i sznurowa9. Jednak niestety złośliwość rzeczy martwych, i nie mówię tu wcale o kohortach zombiaków, przeważyła nad moimi dobrymi chęciami. Odcinek się nie nagrał, a ja zostałem na lodzie. Podczas tego odcinka wykonaliśmy dwie misje. Jedną główną i jedną poboczną. W ramach rekompensaty w tle puszczam wam skrót z wykonania tej właśnie misji pobocznej, który nagrałem samotnie, po fakcie i inną postacią. Aby zobaczyć całość rozgrywki, musicie wejść na kanały moich towarzyszy broni. Zapraszam tam serdecznie, bo uważam, że zabawa była naprawdę przednia. Teraz powinny się wam wyświetlić odnośniki do tychże kanałów. Ze swojej strony przepraszam za kłopot i obiecuję, że dołożę wszelkich starań, by kolejny odcinek ukazał się już normalnie. Pozdrawiam serdecznie. Jeśli podoba wam się mój kanał, to zasubskrybujcie mnie i śledźcie na Facebooku. No to na razie. Pa pa!
Got my master plan and I won't come back to reality. Reality don't mean a thing to me. I can't dig a lot bother me. If you could, you would agree. I can't take it, I can't take it, I can't take it all on you. I can't take it, I can't take it, I can't take it. One day I will. Someone's barking at the door again. They all want to come inside. Though I know can't change things, gonna leave it all behind. I don't need what they give, no need for luxury. Someone take all their toys and their plastic smiles. Better take it all now. If I had my way, got no need for that now. Got my master Plan and I won't come back to reality. Reality don't mean a thing to me. I can't take your love out of me. If you could, you would agree. I can't take it, I can't take it, I can't take it all home to you. I can't take it, I can't take it, I can't take it. One day you will, yeah. Hey. Yeah, yeah. I wanna feel good, champion. Sexy later, I see. Leave it alone. Leave it alone at that shit, boy. Can't take it. Leave me here cause I don't wanna know. I got a thing to rot and gonna get it to go. Shove on up and I will get inside. If you want my hand, I gotta buy tonight. No one takes you anywhere you want. You gotta be strong if you got a gun. No one takes you out anyhow. Get myself and I take you now, yeah. Hey, it's back. Wow. Yeah. I said take you, bitch, I feel. Yeah. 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 Yeah, yeah. Thank you. Yeah. Big time. Yeah, see that. See that? See that on that ride, boy. Gonna get you later. Tonight.
You. Bless you. We will survive a bit longer.